Cześć, witam Was w kolejnym filmiku, moim wideowlogu. A dzisiaj, no, piękna pogoda, ptaszki ćwierkają, wiosna już tuż, tuż. A ja dzisiaj chciałem porozmawiać na temat bardzo ważny, bo chodzi o na temat zmiany. Ja często wierzyłem i my ogólnie często wierzymy, że jeżeli kupimy sobie jakikolwiek produkt, kupisz sobie na przykład telewizor, kupisz sobie nowy samochód, kupisz sobie telefon, twoje życie się odmieni, będziesz się czuł szczęśliwy, radosny, uśmiechnięty. Niestety, często tak jest, że ludzie, którzy nam próbują sprzedać, właśnie żerują na naszej naiwności. Często to widać, gdy ludzie przychodzą do siłowni, mają dwa miesiące do lata, chcą schudnąć, bo nie dbali o siebie przez rok albo więcej i teraz daj, szybko muszę schudnąć, bo muszę dobrze wyglądać na lato. I szukałem w internecie różnego rodzaju pigułek, pigułek, które odmienią ich życie w ciągu miesiąca, w ciągu tygodnia, wszystko się zmieni na lepsze, będziemy fajnie wyglądali. Ale pamiętajcie jedną rzecz, że jedynie zmiana na głębokim poziomie gwarantuje nam zmianę na stałe. Tak? A więc dam taki przykład. Dlaczego tak jest, że osoba, która przychodzi do siłowni, odchudza się, schudnie i często tak jest, bardzo często, w dziewięćdziesięciu procentach, że ta osoba po pół roku albo roku, albo nawet dwóch, wraca do swoich po-, poprzednich rozmiarów, albo, albo nawet jest jeszcze e, bardziej otyła i grubsza. Dlaczego tak jest? Dlatego, że ta właśnie zmiana nastąpiło, nastąpiła bez tak zwanej zmiany na głębokim poziomie. A więc co ja mam na myśli? Chodzi o to, że po prostu nasza podświadomość dalej, ten program, który mamy w głowie, widzimy siebie, to jest tak zwany nasz własny wizerunek. Ja nagrałem filmik na ten temat, jest na moim kanale i jeżeli nastąpi tak zwana zmiana na głębokim poziomie, to właśnie bardzo często ludzie wracają do swoich, do swoich poprzednich rozmiarów. Dlaczego? Ponieważ dla podświadomości my dalej jesteśmy osobą otyłą. A więc ona zrobi wszystko, abyśmy wrócili do tego, co ona ma w głowie. Tak? Co ona ma w swoim, w swoim programie, to ona po prostu będzie nas ciągnęła do tego, abyśmy spożywali rzeczy, które właśnie nam pomogą wrócić do naszej z takiej wagi, jaką mieliśmy wcze- wcześniej. Tak? Często się słyszy, ktoś idzie na rozmowę kwalifikacyjną i mówi, i mówią mu, czyta w książce, bądź wyprostowany, bądź pewny siebie, idź pewnym krokiem, na pewno dostaniesz pracę.
Powiem wam tak. Jeżeli w umyśle podświadomym, w podświadomości właśnie, w swoim własnym wizerunku jesteśmy osobą, która uważa się za niegodna, niegodna tej pracy, za osobę, która nie jest pewna siebie, to mimo tego, że będziemy udawali, że jesteśmy pewni siebie, czy że jesteśmy inną osobą niż jesteśmy, bo uwierzcie mi, że to wyjdzie. Jedynie, tak jak powiedziałem, zmiana na głębokim poziomie. To jest tylko jedyna, jedyna zmiana z naszymi wzorcami. Co ja mam na myśli? Dam przykład ze swojego życia. Ja uważałem się często, że jestem osobą, która nie jest pewna siebie przed publicznością, tak? A więc co zrobiłem? Zapisałem się do klubu Toastmasters, to jest to międzynarodowa organizacja, która właśnie szlifuje talenty, jeśli chodzi o ludzi, e, którzy są, chcą być liderami, ludzi, którzy chcą prowadzić seminaria, ogólnie rozmawiać publicznie. I ja po prostu poprzez spotkania, poprzez to, że ja mogę się na tych spotkaniach udzielać, że robię różnego rodzaju prezentacje, mój własny obraz siebie się zmienia i ja po prostu inaczej się już postrzegam. Patrzę w lustro, widzę tą samą osobę, ale moje emocje na własny temat są inne. Bo ja jeszcze powiedziałem wcześniej, jeżeli się nie zmieni wasze zdanie, czy wasz wizerunek na wasz temat, wasze zdanie, takie siebie postrzegacie, to znaczy, że wasze życie nie zmieniło się i po prostu stoi w miejscu. Ponieważ jedynie poprzez zmianę naszego wizerunku, naszego zdania na własny temat, jesteś w stanie po prostu zmienić, twoja, twoja zmiana może nastąpić i ta zmiana będzie trwała. A więc nie wierzcie w to, że ktoś wam sprzeda jakąś złotą pigułkę, złoty środek, telefon, różnego rodzaju rzeczy. Pamiętajcie, że to musi być zmiana na poziomie emocjonalnym, bo tak właśnie działa, działa nasza podświadomość. Nasza podświadomość reaguje, reaguje na emocje. Ona nie reaguje na to, że dostaniemy jakąś nową rzecz, kupimy sobie jakiś telefon, samochód. To nie jest zmiana na głębokim poziomie, a tylko jedyna zmiana na głębokim poziomie gwarantuje po prostu nam zmianę na stałe. Tak to wygląda. Ja wierzyłem często, ja, ja się z tym nie kryję. Tu kupisz to, to będziesz miał to, to będziesz miał to i będziesz szczęśliwy. Nie będziesz. Musi nastąpić zmiana na głębokim poziomie. A ta zmiana wymaga czasu. Nie jest to zmiana w ciągu miesiąca, dwóch, ale powolutku, powolutku dążycie do celu. Zmienia się wasz obraz o was, o was samych, wasze ogólnie emocje na wasz temat, wasze postrzeganie, wasza percepcja w ogóle się zmienia i w tym momencie jedynie możecie zmienić swoje życie i ta zmiana będzie już na stałe. Nie będziecie już e, musieli się po prostu martwić o to, że, że inaczej się postrzegacie. Ta zmiana zostanie i ona już będzie permanentna, czy ona będzie na stałe. Dobrze, na dzisiaj to już wszystko, no troszeczkę się ro- rozgadałem.
I co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Tak, jeżeli macie jakiekolwiek um, pytania albo jeżeli na przykład chcecie jakiś temat, napiszcie mi pod spodem tego filmu. Ja po prostu będę rozpatrywał i zobaczę i wtedy mogę nagrać filmik na temat, który mi podacie. Dobrze, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.